Hej, cześć, witajcie moi kochani w kolejnym odcinku zagramy w Divide and Conquer. Czy ja mam wrażenie, czy ta gra zaczyna mi się troszeczkę gorzej chodzić? Myślę, że to prawda. Dobra. Słuchajcie, tak czy siak trzeba zacząć już wykańczać tę naszą serię. Ale w takim pozytywnym oczywiście sensie, znaczeniu tego słowa. Chyba poprzedni odcinek troszeczkę był nacechowany takimi niechęcią i tak dalej. To ten już myślę, że będzie troszeczkę bardziej ciekawy. Przede wszystkim chcę już rozwalić krasnoludy, to moją większą armię, lepszą armię, po prostu jestem w stanie to zrobić z bardzo niewielkimi problemami, a teraz jest jeszcze bardziej doświadczona. I myślę, że zniszczenie w tej chwili krasnoludów to będzie tylko jakaś niewielka, mała formalność. Nawet te dwie armie nie są w stanie zrobić tej mojej jednej nic. A spodziewałem się, że będzie inaczej. No ale cóż, sztuczna inteligencja komputera do najmocniejszych nie należy i nie można się dziwić. Może trochę ssie. Tak krótko mówiąc. Dobra. Jakieś informacje o budowie. Tutaj mnie pan oblega i tak mnie to tak... No niezbyt pasuje, ale dam się oblegać, dam się oblegać. Nie ma najmniejszego problemu, ziomek. Słuchaj, ja tutaj daję się, nie ziomuś, rozum to. Bądźmy kumplami, zostańmy przyjaciółmi. Dobra, ale tak na serio. A ja widzę, że trochę Melkora jest, ale pobudujmy sobie te rzeczy takie ważne. A jak w tym miejscu widzicie, już budujemy takie rzeczy. Szpiega sobie zwerbujmy. Szpiegów nigdy dość. To jest moje ulubione powiedzenie. Szpiegów nigdy dość. Pamiętajcie, szpiedzy wygrywają bitwy. Znaczy w bitwy. Jakie bitwy? Szpiedzy wygrywają wojny. Dobra. Stwórzmy sobie taką armię, ale już w miarę lepszego niż poprzedniego zdarzenia. Zresztą tutaj widzę, że jakieś bardziej zaawansowane chyba rzeczy pozlecałem. Tych berserkerów jeszcze mogę dodać do armii, bo oni są takim fajnym dodatkiem na skrzydła. Jakieś dwa oddziały są, no to boom do Foldburgu. I co my tutaj już mamy? Was przerzućmy gdzieś tutaj, bo ja chcę raczej mieć w tym miejscu takie faktycznie bardzo dobre jednostki. Ewentualnie, mówię, tych berserkerów jeszcze jedno, jestem w stanie się skusić na nich. Ale raczej na nic więcej nie chciałbym. Zobaczcie, jesteśmy na bardzo dobrym miejscu, na przykład w produkcji drugie miejsce, Easterling of Run. No Run będzie bardzo trudno przebić, no Run jest niesamowicie fajne, że budynki mogą budować. Po prostu w Run to jest jedna takie, wiecie, wielka manufaktura, o. Myślę, że to wam troszeczkę pomoże, przynajmniej powinno. Taką mam nadzieję i takie mam też wrażenie, że to w jakiś tam sposób powinno wam zobrazować, czym jest Run. A jeżeli nie, no to nic się nie dzieje. 3700 na plusie, pomimo takich tam budowli.
Nieważne. Dobra, szpieg mi się przyda, po prostu szpiegów zawsze bardzo dużo jest dobrze mieć. Myślę, że krasnoludy będą dość długo czekać, albo w tej turze zaatakują, albo będą czekać naprawdę jeszcze sporo, sporo czasu, dopóki nie wyjdą. No właśnie, w tym miejscu nawet nie będę rozgrywał tej bitwy, ponieważ nie mamy najmniejszych szans. Dzięki sobie za stuną, pewnie tyle samo by było. Forodhane, ale wiecie, no, większym chyba zmartwieniem będzie dla nich, jeżeli stracą Erebor. Niż gdy ja bym teraz poleciał odbić Feredain, Forodhane, Fefe, ple, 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 Dane, etc. Dane i tak dalej. W zasadzie to jest 4 do 5, się bym nawet pokusił o Jezu. Te oddziały są najgorsze. Te trzy oddziały i trzy oddziały. Wiecie, to będzie bardzo trudna bitwa. Więc nie mamy tak naprawdę nic, co mogłoby nam pomóc. To jest takie, ojej, czyżby elfiaki tutaj się wybierały w naszą stronę? No jeśli tak, to nie chcę mi się z nim walczyć. Znaczy mógłbym tak, bo zgromadziłbym dwie, trzy armie i bym sobie pokonał ich. Czy też moją jedną naprawdę bardzo, bardzo potężną, chociaż nie jestem pewien, czy bym wtedy dał radę tą jedną. Bo jednak elfiaki grają na dystans, a nie tak jak krasnoludy. Więc no to by było ciekawe. Ale raczej nie będę się w coś takiego mówił, że zagłębiał dalej, bo ta kampania i tak jest bardzo długa i tak siedzenie w jednym uniwersum cały czas, cały czas. Znaczy, no to już jest niesamowity okres czasów, tylko i wyłącznie tutaj. Wiecie, co to może być nasze... Katapulty mogą być w tej chwili naszą przewagą. Takie mam wrażenie. Zobaczymy, czy to się sprawdzi. Dobra. Jakieś słabsze oddziały z tej strony. W sumie to już startujemy, bo zanim krasnoludy nas podejdą, to jak wiecie, lata miną. Jakieś tutaj takie tego typu jednostki z tej strony. Nie potrafisz się... Ja pierdolę, no nie potrafisz się ustawić. Dwa. I tu na przykład w ten sposób coś. Łucznicy. Oczywiście, że łucznicy gdzieś tutaj z tyłu, nawet cztery oddziały mamy. To co, ja nie skorzystam z czterech oddziałów łuczników? Ale dwa oddziały na odwetach. Chyba tylko te balisty mogą nas w jakiś sposób poratować, bo generał nawet nie jest dobry. Was tu ewentualne. Co tu jeszcze jest? Kawaleria, ale kawalerię i tak nic w tym miejscu nie zrobimy. Taka lipa. Więc zwiększmy tempo. I skąd pan przyjdzie?
Czy biegniecie biec, czy coś takiego? Raczej nie. Oni będą szli w tych szykach, to być może uda nam się zabić tak z 10% ich. Wiecie co? I tak tutaj idą. Idą tędy, co ja szedłem. Jeszcze najprawdopodobniej tak będzie. Idą tu, tu i myślę, że z tego miejsca już będę mógł tutaj ich atakować. I wiecie, tutaj gdybyśmy tak pobijali ich naprawdę te katapulty, tak gdyby szli, no. Jakaś tam szansa na to zwycięstwo istnieje. Zdecydowanie, że tutaj katapulty mogą się sprawdzić. One mają zasięg... A nie, jednak nie mają takiego zasięgu, jakbym się spodziewał. Ja wiem, że jest trochę dystansu i tak dalej, ale... Żeby tylko tutaj sięgać? W sumie to i tak jest trochę daleko. Więc no dobrze, niech tak będzie. Sześciokrotne tempo. Czekamy, aż przeciwnik do nas dopiero przyjdzie, potem się zabawi. A co to jest? A to jest taran porzucony. Przyjrzyjmy się, jak wyglądał taran. No przynajmniej coś nowego dali. Ile oni tego budowali? O Jezus. No nie, nie mówcie mi, że... No wiecie co? A wiecie co ja zrobię? A sobie przejdę drugą stroną. A co? Tędy. Co robi nasz przeciwnik, ja się pytam. Nie, idziesz okej tą stronę. Ja sobie wrócę, przejdę tędy. Ominę ich. Chyba że będzie jakiś oddział do wykoszenia, czyli nie ten. Zobaczmy, co oni prowadzą z tyłu. Oni prowadzą z tyłu takich pikinierów. To są tacy... To są generałowie ogólnie. To jest jakaś super ciężka jednostka. Też kolejna ciężka jednostka. Pikinierów. A, to takie wiecie. No nie mamy absolutnie nic, co mogłoby przeciwko temu czemuś walczyć. Jeszcze gdybyśmy mieli jeden oddział pikinierów, to byśmy ich po prostu tutaj ustawili i by... No by musieli przynajmniej przede wszystkim go próbować przejść. W międzyczasie może nasza katapulta by ich jakoś tam punktowała. Ale my nie mamy nawet nic, nie mamy kuszników, cokolwiek, co by przeciwko pancerzowi było dobre. Jest słaby oddział. Znaczy, nic, no jest jeden oddział, tutaj naszych. Nazkhajów, ale jeden oddział to nie jest wystarczająco dużo, żeby... O. To się okazuje, że już mam zasięg i nie strzelałem. Aha. Tak będzie wyglądać wasze strzelanie. O! Od razu coś tam zginęło. Teraz tych. Też dwukrotne tempo. Też gdzieś tutaj mam nadzieję, że będą walić. Wiecie, to chodzi o to, żeby zadać im straty jakiekolwiek, bo potem w następnych bitwach Oj, trochę za blisko, za daleko. Gówno nie trafiliście. Zwalniam was. Totalnie nic żeście nie trafili. Jakie to było rakowe, wiecie co? Nie wiem, czy wy z tej perspektywy w ogóle będziecie potrafili cokolwiek zrobić. Czy jakkolwiek oddać strzał w ten sposób. Tam strzelajcie. No chyba, że chcielibyście wykazać się to jakimś niesamowitym skillem. I tutaj walić. Znaczy nie wiem, czy przez swoich będziecie rzucać, czy nie. Krasnoludy tak bardzo wyjebane na innych. Krótki opis. Może tutaj nie będzie tak źle, bo i tak po swoich walimy, więc... Gdybym stracił jeden oddział nasz za ten oddział, to bym się normalnie zgodził. Ej, to nie jest taki głupi pomysł wcale. Tutaj gdyby walili, naprawdę... Może i te krasnalki da się jeszcze w jakiś sposób, jakoś sposób da się to może ugrać. Potraficie strzelać, czy kij cholera. Widzicie, no ładnie wam idzie. Wow, no ci tutaj dziesiątkują ich. Chociaż jeden oddział. Widzę tutaj jedyny słuszny oddział. Walczcie tak, jak ja go prosiłem. To teraz tych panów, bo tych już zostało już tylko 45. No i bardzo ładnie. No i gdzie był problem? Tam, większym tempo do dwójki może, bo... No, 2, 3. Cudownie, no sorry, jak cała linia przeciwników pada, to... Jestem zdecydowanie na tak. A, ta moja katapulta jakoś nieudolnie próbuje coś zrobić. Zobaczcie, 40 ich zostało, cudownie. 13% przeciwnika nie żyje. Cały czas strzelać tutaj w tych. Nie widzę efektów za bardzo strzałów tej katapulty i to jest mój problem. Wycofaj się. Strzelaj, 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 po swoich, spokojnie. Zezwalam. No nie, to też się zbugowała w jakiś sposób dziwny.
W przedziwny sposób katapulta odmówiła mi posłuszeństwa. Idziemy na plecy. Zapomniałem o nich troszeczkę. No gdzie te katapulty? Tak o tobie mówię, strzelaj żeż. Cholero ty jedna, no. To ja tylko przetrwać katapulty i dziesiątkować ich. Naprawdę strzelać nie potraficie. Widać, że w zomo nie byli, no. O, ci już walą. O, ci też, o, będzie dziesiątkowanie. Mhm, dobra, kurwa, przeliczyłem się. Zapomniałem, że to moi ludzie są. O. Wara od katapulty. Pięknie. Jeśli tu będą trafiać, będę przeszczęśliwy. To są jednostki, których tylko katapultami powybijać. Naprawdę, artylerią jedynie i wyłącznie. Walić po swoich, mam swoich. Co za piękny strzał to był. Czekajcie, pauza. Potrzebuję wydać teraz rozkazy bardzo ważne. Między innymi takie, że do przodu bardzo szybko. Do przodu bardzo... Może mięso armatnie wpierw. Bardzo szybko do przodu, żeby katapulty cały czas mogły walić, żeby tu się nie przebiło nic przez nich. Zobaczcie, zobaczcie, jak oni ich koszą. Trzy katapulty, cudowne, kocham was. Może uda nam się nawet tymi katapultami ubić przeciwne jednostki, no i generałów. Tylko nie przestawajcie, proszę was. Strzelać, strzelać, czekajcie, co to? A gdzie są moje nazgi? Co wy robicie? No strzelać! Cudownie! Jak to było piękne. 47% przewagi przeciwników. To jest nasza siła. Dlaczego Radek mówił, że katapulty są świetne? Jest, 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 jest. Już naciągają to. Ładnie, ładnie nawet.
Only half the enemy force remains.
Nawet nasi tak nie dostali. O, w tym miejscu to już po prostu possali nasi i to tak, o jest. Ale po naszych zaczęliście walić, o co tu chodzi? Ale tutaj pięknie dostałem. O Jezus, jak my ich dziesiątkujemy. Nieważne, że naszych też. Nie mają to zrozumieć po prostu. Walczą za całokształt. Uwielbiam was, po prostu te katapulty są genialne. 69% to oni wszystko. Jeszcze generał przeciwnika poległ. Kolejny, please.
No zobaczcie, gdyby to wszystko trafiało, to nie byłoby głodu na świecie.
If we continue like this, we will smash the enemy.
<laughs> No czekajcie, wbita tutaj na tych. Damy sobie radę, a jednak. Widzicie, jak to statystyki kłamią? Mówią, nie wygramy, nie, nie, nie. Kolejny generał przeciwnika poległ. Jeszcze jeden i jeszcze raz. Przeciwnicy na ryj padną, ha, ha, ha. Tu i tu. Tu ma być zmasowany ostrzał tam. Tu jest mało naszych, to tam wiecie. To można. Hehe. Tutaj, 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 taki wiecie. Jak bum, cyk, cyk. Kolejny generał przeciwnika poległ. Cudownie już wszyscy. Słuchajcie, to jest zwycięstwo.
The battle is very much in our favor.
Brawa.
Victory will be ours.
Brawa dla naszych ludzi, bo to było cudowne po prostu. To, co wymyśliłem oczywiście ja, ale to, co moi dzielni ludzie na katapultach wykombinowali, to jest po prostu coś, co się wykombinowali. To, co oni urzeczywistnili. Ojej. Ten mój plan poświęcenia połowy armii, ale w ogóle zwycięstwo przeciwko krasnoludom, to jest szok. I to jaki? O, teraz powinni dostać centralnie, jak uciekają. Nie ma innej opcji. O, dokładnie to. O, dokładnie o to mi chodziło. I koniec. Pauza. Wypełniliście obywatelski obowiązek, towarzysze. Kazałem wam już przestać strzelać. Wam także, w razie czego nacisnę to jeszcze raz. Cudownie. I to jest kosztem jedynie 50% naszej armii. Większe tempo. No słuchajcie, 50% przy takiej bitwie. Coś jeszcze chyba się bije w tym miejscu, że... Nie, wszystko już uciekło. A nie, przepraszam, coś tu jeszcze jest, że się bije niby. Fights, the rowers, coś tam. Może ci nasi łucznicy. O, w ten sposób. Wybić dziadów. Już. Oni będą moją piękne katapulty chcą mi zabijać. Chamstwo. Dobra, rzucić wszystko, co mamy, bum. Ci zaraz w nich powinni wjechać, ładnie. Pozabiliście ich tu już? Chyba tak. Zostało tylko tak naprawdę dojechać. O, no już na speedzie, bo wiecie, gonić ich i gonić. Tam. Cały czas nic, nic mu nie uciec. Wiecie co? Jeszcze jest taka szansa, że tamtą armią, którą zajął mi właśnie poprzednie moje miasto, pójdzie tutaj. <clears throat> Jeżeli on to zrobi, no to już przegrał. Z bardzo prostej przyczyny.
Dawaj, dawaj, dojechać. Cudownie, koniec bitwy.
The battle is very much in our favor.
O, jak mi było miło wygrać tę bitwę.
Victory will be ours.
Ale dostały krasnalaki po prostu w pierdziel. Jest niesamowite po prostu. Coś tu jeszcze się chyba bije. A. Nie. What the hell? Nie, poczekajcie, 100%, prawda? Ja nie miałem w ogóle, że kontynuuj, że ten... Tak jakby coś jeszcze istniało. Aha. Dzień dobry. Czemu nikt się nie zajął tym gównem? A zbugował się to dlatego. No to już wiem, dlaczego jeszcze nie wygraliśmy. No. Kontynuuj. Jeszcze do wybicia zostało tutaj, o. To coś. I... A nie, przepraszam, tutaj jeszcze są panowie do wybicia. Dokładnie jeden pan. Kaboom, motherfucker. Przybywamy po ciebie. Kurde, ty no. No i cudownie. 1000 za 1000, to słuchajcie, przy krasnoludach, przy tej armii ja jestem wzruszony. Czuję, że 600 albo 700 to jest zabitych przeciwników naszej katapulty i dodatkowe 300 to też naszych zabili katapulty, więc katapulty cudowne. Cudowne to było po prostu. Już wiem, jak je ustawiać. Już wiem, jak je tutaj ustawiać. Gdyby tutaj było jeszcze płaski teren, to w następnej bitwy można było tylko pikinierów wziąć. A, elfiaki, dobra. Dobra, to już o tym nawet nie myślę, bo to już jest stracone totalnie. Przeciw elf... Ja nawet się z nimi bić nie będę, prawdę mówiąc. To jest takie moje podejście. Ja się z elfami nie chciałem bić. Więc po prostu moje podejście wygląda tak. Ja się z nimi nie biję, moim zadaniem jest tylko zabicie, znaczy totalne wytępienie krasnoludów. Tych oczywiście z... No, z tych gór. Ja nie pamiętam, jak ten, ogólnie jak to frakcyjnie się nazywa. Znaczy, powiedziałbym, ale nie pamiętam. No. No taki... Co tam? Kto by się tam spodziewał? Dzień dobry. Więc tak, was wyrżnę. To miasto zajmę. To, znaczy, was wyrżnę, to zajmę, potem tamto zajmę i tyle. Frakcja, coś tam, coś tam, to mnie nie interesuje, dlatego że ja właśnie sobie idę na przykład... O. Z tymi stoczyć bitwę. Tak bardzo mi się nie chce. Poczekajcie, na chwilę zróbmy tak.
Zróbmy tak. Serio. O, widzicie, jacy posłuszni? A, to już jakieś bunty, o co tu chodzi? O, już nie ma buntu. Nawet nie trzeba mieć żołnierzy. Pytanie brzmi, czy coś tam jest. Jest, czy nie ma. A gdzie ta? A, tutaj tą armią. Dobra, nie ma problemu. Jest, czy nie ma, to akurat mało mnie obchodzi, dlatego że tak w następnej turze dojdę. Dwiema armiami. Zaatakujemy gościa? Rozegram to już na automacie, bo tego jest za dużo. Myślę, one są kijowe, nie podobają mi się te bitwy. Może nie tyle bitwy, co tam przeciwnik jest taki do dupy. Dobra, połączymy ich. Zostawimy jeden oddział. Buntują się? Nie buntują się, no i cudownie. Idziemy sobie na północ, bo tu chyba jest jeszcze jakaś osada, bodajże. Więc tak, tym idziemy na północ, tym idziemy tu. Te dwie armie idą razem, żeby tam łatwo się z nimi rozprawić. W Foldburgu formujemy nową armię. Tylko czy ja mogę coś ciekawego zrekrutować, bo to by przede wszystkim mi się przydało jakieś ciekawsze rzeczy. No, pikinierów to sobie wiadomo przesłaliśmy. W tym miejscu możliwość rekrutacji brak. W Foldburgu brak. Edoras powinno być coś ciekawego i jest w sumie. Nawet w sumie to coś ciekawego jest już zrekrutowane, więc... Bum. Lecicie tam? Tutaj was, a to przede wszystkim do uzupełnień. No i tyle. No i zakończmy turę. Tak bardzo bezsensowna walka. Dobra, automacik. Okej, sorry, musiałem gdzieś wyskoczyć na chwilę. Dobra. Słuchajcie, ta bitwa będzie już na kolejny odcineczek, bo to będzie duża bitwa, która totalnie zakończy. Wydaje ci się, że ja będę to sam rozgrywał? Psie! Koniec z tobą, automacik. 300 straconych. No i tyle w temacie, no kurde. Pozamiatane. GG easy lemon squeezy. Dobra. To już oblegamy. Czy ja widziałem tam jakąś armię na południu? Widziałem, no. Widziałem, no. Siema. Jakiś problem? Kuchwa?
I respect
Przyszedłem tu poczyścić, dziwko. Dobra.
Co jest ładnie. Bum. Wchodzimy tu. To. Idziemy się rozprawić z tymi. Jeszcze chyba tu jest jakaś... Endway. Okej. Okej, no i to jest już takie, wiecie, nadorżnięcie za przeproszeniem. Więc to jest easy. Czy w tym miejscu nam nic nie grozi? Wydaje mi się, że w ogóle tutaj... Tak. Nie chcę mi się trzymać akurat tej armii, bo tutaj są jakieś jednostki, które mogą coś zrobić, na przykład te. Ja sobie je wyślę po prostu na północ. O, tutaj na przykład. Znaczy na północ, no na północ od nich na pewno. Ale na taki nasz dyplomatyczny, że się tak wyrażę, kierunek, no to wschód. O ile w ogóle na wschodzie jest coś ciekawego do robienia jeszcze. Relacje, ble, ble, ble. Zresztą elfy to wiecie, są mi pałę, nie? To akurat nie mam zamiaru się wdawać w taką wielką wojnę. Ponieważ musiałbym, wiecie, na przykład najpierw zniszczyć Gondor, zabezpieczyć sobie południe, więc tutaj musiałbym zniszczyć. Tutaj bym sobie zabezpieczył na pewno północ. Coś w stylu, że ta twierdza byłaby moja i bym sobie wtedy tu trzymał tę pełną armię, tu bym sobie trzymał jedną pełną armię. Zanim poszedł dalej na północ, przeszedłby przez te góry i dopiero tam się zaczął rozwijać. W momencie, kiedy tutaj bym pewnie skończył z Gondorem, a nie chcę mi się prowadzić, bo ta kampania trwałaby jeszcze pewnie z 50 tur, 50 odcinków i wiecie, no, taki sens, że brak, nie? Normalnie. Dobra, myślę, że w następnym odcinku tak naprawdę padnie to miasto. Czy tutaj mogę coś ciekawego na przykład wybudować? Nie, okej. Dobra, więc tak, w następnym odcinku padnie tamto miasto na południu. Rozpoczniemy oblężenie tego i też będzie po tym mieście.
Let us settle matters on the field of battle.
Zniszczymy to miasto, tak. Ile to tur będzie się bronić niby? 7 tur, no to spokojnie, to jest 5 tur. Albo nawet te 7 i ten automacik w miarę szybki. Tutaj damy bardzo szybki, myślę, automacik, bo nie chcę się czekać z tym gównem. A tu chyba nie ma brodu rzecznego, więc będzie easy. Chociaż w sumie nie jestem tego taki pewien nawet, powiem szczerze. Czy da się przejść tutaj? Nie! I to jest bardzo ciekawa informacja, dlatego że tutaj musieliśmy zrobić... Czyli ogólnie klany uznam za zniszczone. Już wypędziliśmy ich za tą stronę Anduiny, dziękuję, więc tutaj rozwalimy. Tu rozwalimy, więc tego tej armii nawet się nie mam co obawiać. No chyba, że tam będą transportować jakąś drogą morską, ale nie wiem, może jak będę miał możliwość rekrutacji statku, to koniec i wtedy tak. W następnej turze, w następnym odcinku po prostu rozwalimy tą armię. Zresztą już nawet teraz można to próbować robić. Znaczy próbować. Zobaczcie, 9 do 8 dla nas. Armia bez generała, no co za kretyn. Jak można wyjść armią bez generała? Taką potężną. No to tak. Zakończamy ten żywot. Ten żywot.
I wtedy automatycznie zastanawiam się, czy wrócić tutaj, wpieprzyć temu, żeby już mi nie zajmował na przykład, bo możliwe, że będzie chciał zająć mi. Czy pójdziemy tam. Dobra, zresztą podejmiemy decyzję w następnym odcinku, który będzie chyba ostatnim albo przedostatnim. Dobra, trzymajcie się, bye bye.